Jestem Mixu, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy ponownie w grze Brawl Stars. I dzisiaj będzie... Już czekajcie, wyjdę tu. I dzisiaj będzie wielki opening. Jak widzicie, mamy trzydzieści pięć zwykłych skrzynek i jedną dużą. Tutaj mamy dużo do odebrania. To też będzie się działo. Bardzo dużo. Tu, to, tu nawet mogę teraz odebrać. Darmowe El Primo. Więc zostawcie łapeczkę, subika, dzwoneczkiem, a my już zaczynamy. To mo może zaczniemy, nie wiem, od odbierania stąd. To wybranie postaci ja bym wziął do Bulla. Moc otrzymana Bullowi, okej. Skrzyneczka. Tutaj to, jeżeli dotrwacie do końca, to gratuluję, bo to trochę potrwa to otwieranie skrzyneczek. Dobra, odbieramy nową postać. Oj, i napiszcie, jaka, no, czy nowa postać, e, e, w, napiszcie w komentarzach, czy nowa postać mi wyleci z, z, ze skrzynek. Jeśli wyleci, to jaka? Napiszcie w komentarzu. Dobra, na razie takie, na razie do Bulla znowu. Bulla będzie mogli, o, duża skrzynka. A tu może otwórzmy teraz, albo dobra, na razie to wszystko otwórzmy. Po kolei, żeby było. Pyk. sto siedem monet, nieźle. szesnaście do Shelly, osiemnaście do Colta i bilet. Dobra, kaska. Skrzyneczka znowu. pięćdziesiąt monet. sześć mocy do Barleya. dwadzieścia pięć do Nity. Uuu. No okej. Wydarzenie specjalne. No okej, tutaj mieliśmy wydarzenie. To jest jakie? A, ta piłka nocna. O, nie, właśnie, do, to kolega do mnie dzwoni, więc nie zwracajcie uwagi. Dobra. Dalej bierzmy. Znowu do Bulla, bo ja Bulla chcę na maksa ulepszyć, bo to jest mój ulubiony zadymiarz. Tu znowu to dziesięć biletów. Roka odbieramy. Już druga nowa postać dzisiaj na tym odcineczku. O. Nie, nie mogę. Czekajcie, napiszę do niego. Yy, tu. Czy jak, jak to się pisało? Dobra, nieważne. No nie, no, Jezu. Nie mogę. Po odcineczku z tobą zagram.
pięćdziesiąt monet, cztery do Barleya, pięć do Bulla i co, co dostaniemy? Bilety. Dobra, i ostatnie. I do Bulla. I pod koniec odcineczka sobie Bulla ulepszymy. Czy ja mogę jakoś do niego napisać? Tutaj. Utwórz czat drużynowy. No, tu mogę, tu. Profil. Nie, nie mogę do niego jakoś napisać. Dobra. To już z Alei Pucharów wszystko odebrane. Dwie nowe postacie. Bulla już będę mógł ulepszyć na piątą moc. Na razie to mam tylko chyba na piątą. No. Dobra. O, jeszcze nie mówiłem wam. Wbiłem maksymalną rangę na Bullu, bo już dwudziestej, a to jest maksymalna. Teraz będę wbiłem, mam piątą na Shelly, dwunastą na Nicie. Na Kolcie też sobie powbijałem, y, mam piętnastą. Na Jessie nie grałem jeszcze, bo y, dostałem dopiero. Brocka też, El Primo wbiłem czternastą. To jest y, taka postać, no w miarę dobra, też sobie nią pograłem. W Barleyu nie grałem i Penny nie, gra nie grałem. Dobra, otwieramy. Może jeszcze kilka tych. Tutaj to trochę daleko będzie. siedemnaście monet, cztery moc do Jessie, osiem do Shelly i bilety. O Boże, biletów to ja będę miał tyle. Dobra, kolejna. osiemnaście monet, cztery do Jessie, cztery do El Primo. Dobra, kolejna. No ku-, kurde, no. <laughs> Nie mogę teraz. Dobra. No okej, trochę jest. Kolejna. Trochę tego zbierałem, tego wszystkiego i się nazbierało przez ten tydzień. piętnaście monet, osiem do Shelly, dwadzieścia pięć do Penny. O, jak widzicie, mam tysiąc trzysta pucharków, więc trochę już ponabijałem od ostatniego odcineczka, bo tak by było tak po trochu nabijane, to by było nudne, więc postanowiłem trochę poza odcineczkiem ponabijać. Dobra. trzydzieści monet, cztery do Penny, sześć do Nity, dwanaście monet. O, dobra, też mamy. Do Penny. U, booster dwa plus dwieście, okej. Dobra. Jeszcze dwadzieścia dziewięć skrzynek przed nami. Trochę zejdzie. pięćdziesiąt monet. sześć do Penny. To przyspieszę to. Do, do Bulla dziesięć. Może szóstą moc u Bulla wbiję dzisiaj. Dobra. pięćdziesiąt monet. sześć do Brocka. Do Jessie dziesięć.
Lecimy dalej. dziewiętnaście monet, do Colta pięć, do Brocka osiem. Znowu bilet. czternaście monet. Jessie pięć. Penny osiem mocy. Ja czekam, aż będzie nowa postać już. To odcinek oczywiście jest bez kamerki, bo nagrywam to na telefonie. Ale i tak pewnie wam się spodoba. No i ciągle te bilety, no. Może jakaś nowa postać, proszę. A właśnie, jakie są nowe postacie? Te, co których nie mam? To ja bym może poprosił o Franka. A jak dołączę? To mogę do niego napisać? Nie, bo nie mogę. A nie, to ja piszę. N teraz. <laughs> Zobaczymy, co na to odpowie. No, no też cię, Marcel, pozdrawiam. Podajcie do kanału do... Yy, zapomniałem kanał, ale będzie w, pewnie w opisie albo w karcie. Spoko. Z S P K. Dobra. To wyszedłem i otwieramy dalej. Trochę zejdzie. Ile ma, już mam do bóla? Ty? O, sto siedem. Dobra. Przez dwa razy pewnie ulepszymy go. Proszę o nową postać, no dawajcie. Przyspieszę to. Żeby ten odcinek nie trwał tak długo. O, klejnoty. Już lepiej. Dobra, kolejna. osiemnaście monet, cztery do Penny, sześć do Nity. trzynaście monet, do pięć do El Primo, osiem do Barleya. dwadzieścia trzy monety, sześć do Jessie, siedem do El Primo, trzy bilety. piętnaście monet, siedem do El Primo, piętnaście do Nity. Dobra, może otworzymy teraz tą.
szesnaście, sześćdziesiąt monet. dziewięć punktów mocy do El Primo, dwanaście do Jessie. trzynaście punktów mocy. Już myślałem, że to będzie już... Czyli mamy plus czterysta teraz dodatkowych, dobra. To se, jeszcze pewnie z jedną zagramy, jak będzie nowa postać, ale na razie się nie zapowiada. Dobra, lecimy dalej. siedemnaście monet. osiem do Nity, do El Primo, bilet. dwadzieścia trzy monety, pięć do Brocka, cztery, sześć do Colta, trzydzieści monet do Barleya, do Penny, dwadzieścia jeden monet do Penny, do Colta, po cztery, siedem, dobra. A dalej, pięćdziesiąt monet. O, do Bulla, fajnie. Do Penny. Wow, czy teraz, czy to się pod... Teraz jest, czy dostaję teraz sześćset, czy tylko dwieście? Bo już nie wiem, napiszcie w komentarzach, bo tak teraz kilka razy dostałem. No kurde, ja chcę nową postać. Już tylko osiem skrzyneczek. No kurde, no nie będzie żadnej postaci, naprawdę. No, o osiem gemów. A tak w sklepie to co, mogę za czterdzieści dwa gemy kupić? Rzadkiego zady... Jakie są rzadkie zadymiarze? Mm. Ten jest rzadki? Bardzo rzadki. A tam jest tylko rzadki. Czy bardzo rzadki? Bo już nie widziałem. Nie, rzadki. Abym sobie kupił tego. Yy, tu, tego. Bula. Bo to fajnie wygląda. A może dużą skrzynię kupimy? <gasps> Albo nie, wiem. Zbiorę na mega dużą skrzynię. Tu za ile będę miał mega dużą? E, jeszcze, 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 jeszcze. Aha, tu dopiero. Na pięć tysięcy. No okej. <laughs> Dobra, otwieramy. Sześć skrzyneczek mi zostało. Proszę, żeby coś wypadło. Dobra, siedemnaście monet. Do El Primo pięć. Do Jessie sześć. trzy bilety. O Boże, mam trzydzieści trzy bilety. O Boże. Na co ja to wydam? trzydzieści monet. Do Colta pięć. Do El Primo piętnaście. Kolejny bilet.
Do, do Jessie, do Bulla. Mnożnik już powinien mieć osiemset, ale nie wiem. Dobra, przedostatnia skrzynka. I ostatnia skrzynka. Czy wyleci z niej jakaś nowa postać? I do Jessie sześć. Do Nity sześć, do El Primo siedem. I nie ma. Wow, trochę tego mam teraz. <laughs> Tak, wybiorę sobie teraz Bulla, wybierz. I ulepszamy go. Raz. Mamy go na piątą moc. Niedużo brakuje. A jakbym w sklepie kupił? dziewięć. Nie, dziewięć będzie za mało, ale i tak kupię. Dobra, zagrać czy nie zagrać z nimi? Hmm. Ale Primo może też ulepszę, bo też nim gram. Wybiorę. Po co ja go wybieram? Raz, dwa, trzy. I na piątą moc go mam. Dobra. Ale zagrałem sobie Bullem. Albo nie, w sumie zobaczę ten nowy tryb, ale El Primo. Bo coś tam już widziałem na tym trybie, że on lepiej się działa. I ten tryb Zapro- zaprosić? Dobra, zaprosimy. Czy przyjmie? Nie wiem. Poczekamy chwilę. Przyjmujesz czy nie przyjmujesz? Dobra, nie przyjmuję. O, przyjął. No ja dodamy. Kurde, nie mogę, bo wziął tego samego. To dobra, wziął innego. Gotowi? Niebo na O D C. Ja też nie wiem, jak to wygląda, ale czekamy na niego. Dobra, gramy. No ja też był, to z nim też pogramy. O Boże, też chyba będzie ciężkie. Dobra. Poko ma. Pilnujemy go. Dawaj, Poko.
Co on nam strzelił?
¡Muero! ¡Vámonos!
Ja serio.
El soy el mejor.
Dobra, lecę po piłeczkę. To jest taki tryb, właśnie taka piłka nożna czy coś tam.
Punch, punch, punch. Sin dolor no hay gloria.
Dobra, bierzemy to. Kurde, myślałem, że to poleci.
Primo Punch.
Ja, ale my lecimy po piłeczkę, nie po niego. Dobra. Kurde no, nie można nam strzelić. Ale najpierw jeszcze to zepsuł, bo na nas strzelił. Dobra, bierzcie.
Buenas noches.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj! Dobrze! Nice. Nagrywa się? Nagrywa, okej.
El Primo.
Jezu, jak on to złapał! <laughs> Na, na farcie. Aha. Porobił gościu. Porobił. A wychodzimy i kończymy odcineczek. siedemnaście minut mam. To jeśli wam się opening podobał, zostawcie łapeczkę, subika, dzwoneczek i jeszcze komentarz. Napiszcie, czy chcecie więcej openingów, więcej skrzynek, czy mniej. A ja już kończę odcinek. Do następnego. Elo. Cześć!